A teraz zademonstruję ćwiczenie, które bardzo rzadko jest wykonywane, a powinno być robione. Dlaczego? Dlatego, że to jest antagonistyczne. Po prostu tu wyciskamy sobie na klatkę, a teraz w opadzie ciągniemy do klatki. Po prostu antagonistycznie mięśnie, żeby były silne plecy całe, to znaczy barki, czworobocznik grzbietu, prostowniki, wszystko to, co jest antagonistyczne do wyciskania. I to jest bardzo ważne ćwiczenie i radziłbym wszystkim, którzy chcą duże wyniki osiągnąć, to ćwiczenie wykonywać. Wygląda w ten sposób, że sztangę trzymamy tym samym uchwytem, co wyciskamy, zrobimy skłon poziomo do podłogi, czy tam do pomostu i wtedy podnosimy sztangę do klatki piersiowej, zatrzymujemy ruch na klatce i na wyprostowanych ramionach. Dochodzimy do ciężaru takiego, co potrafimy wykonać 5 powtórzeń, tylko wszystkie zatrzymane. A już dla zaawansowanych będzie takie ćwiczenie, które wykonujemy w jednym powtórzeniu dynamicznie. I tu już będą duże ciężary, ale to jest dopiero po 3-miesięcznym treningu i dla zawodników, którzy są już zaawansowani, bo to będą duże ciężary i trzeba robić bardzo dokładnie technicznie, trzymać prawidłową krzywiznę kręgosłupa. O to chodzi, żeby nie robić kota, tylko plecy są wyprostowane.